Miło mi was powitać ponownie. Długo się nie słyszeliśmy, no ale kryzys w Azji, a raczej w Tajlandii, trochę dotknął i mnie, ponieważ nie mam w tej chwili pieniędzy na nowy dysk twardy, a ten, który mam, jest dosyć mały i są duże problemy, jeżeli chodzi o umiejscowienie nowych nagrań. No nic, mam nadzieję, że pobawimy się teraz troszkę więcej. Na czym my skończyliśmy, nawet nie wiem, tak naprawdę. Trzeba było zagadać, zobaczyć, co się da zrobić. Ha, chyba otworzyliśmy śluzę. I chcielibyśmy poprosić ich o to, żeby wpłynęli już.
Hej, tam, na łodzi!
Guten Tag, schöne Mademoiselle.
Mój mąż mówi, witam młodą damę. Chce pani z nami porozmawiać?
Oczywiście.
Dobrze, już wiem. Wiem, jak działa śluza. Podprowadźcie więc swoją barkę do śluzy, a ja zajmę się mechanizmem.
Gottverdammt. Das ist eine echte Ladies. Allez toi, rangez alle Dingen and obligados de Dame. Ach, c'est content on zurückgehen.
Co powiedział pani mąż?
Pospiesz się, spieszno nam znów drogę.
Dzięki.
Dobrze już, dobrze. Spotkamy się po drugiej stronie przy moim pociągu. Pasuje wam?
Co za uprzejmość. Nie dosyć, że mogą szybciej popłynąć, to jeszcze narzekają. Barka zniknęła. Czy podpłynęła pod pociąg, mam nadzieję. By the way, mam nadzieję, że wszystkie nagrania będą dobrze słyszalne, bo dawno tego nie robiłem. Ponad miesiąc już w sumie czekacie. A tutaj może się okazać, że jest kilka problemów. Teraz tak, to pojedziemy pomiędzy barką a pociągiem teraz. Bo musieli jakoś scholować ten mój pociąg, co? To ciekawe, jak oni chcą to zrobić. Gdzie oni mi uciekli?
Ej, no uciekli mi. Nie ma tu ich. Muszę wracać. Tylko czemu w ogóle nie ma tej barki na mapie? Czy tutaj nigdzie nie widzę jej? Będziemy szukać. Oni może dopiero do śluzy wpłynęli. Będę musiał... No ale tutaj też ich nie ma, no. A bo oni tam są jeszcze za tą... Oj, oj, ale żem nabałaganił. Dobrze, że zapisałem tą naszą kombinację. Poprzednio używaliśmy 4 i 2, żeby się woda chyba puściła. Tym razem wypadałoby użyć kodu 4 i 1. No, to teraz idziemy chyba z tamtej strony. Chociaż jak już jestem po tej, to może najpierw sprawdzę, czy po tej, czy po tamtej. Znaczy nie mogę, no czyli po tamtej. Chyba było bliżej niż jakbym miał sprawdzać tam, aby się okazało, że to jednak tutaj. No okej. Idziemy, idziemy, idziemy.
Już wam powiem, chciałbym szybko kończyć tą pierwszą część Syberii, zabrać się za drugą, która według mnie jest troszeczkę ciekawsza. No dla was pewnie też trochę ładniejsza, jeżeli chodzi o grafikę. Zagadajmy z tym państwem, żeby nas w końcu nie targali, tylko ja.
Hej tam! Na łodzi!
Na łodzi.
Da, da.
O, ojoj. Teraz było inne powitanie, a nie chcę już tego słuchać. To teraz tak.
To chyba miłe tak podróżować po rzece.
Oh, schlechte Mutter! Eine vergesse das Grund. For me, loco loco ist fantastica. Eine kleine Rot mit Ustet, okay, you got. <laughs>
Słucham?
Mój mąż mówi, on lubi swoją barkę i nie lubi pociągu. Za głośny. Jeśli chcecie podróżować w puszce, to podróżujcie w puszce.
Pewnie.
A mój pociąg wcale nie jest głośny, bo jest nakręcany.
Proszę, wasza barka jest już za śluzą. Do was należy dochowanie zasad umowy.
Yes, Melange Frau. Atasz loco loco.
Mój mąż mówi, wracaj do pociągu, przyczep łańcuch, wtedy barka pociągnie.
Dobrze, już działam.
Jaki łańcuch? Jaki łańcuch?
Zostawię was, nie będę wam już więcej przeszkadzać.
Do svidania.
Jaki łańcuch? Dawaj łańcuch. No daj mi ten łańcuch.
Hej tam!
Da, da, barka na drugiej stronie.
Jak mamy przywiązać pociąg do barki?
O!
Mademoiselle tak tak, loco coco mitchen.
Co powiedział pani mąż?
Przyczep łańcuch do pociągu i barka ciągnie pociąg na łańcuchu.
Hop, kaczyco.
O, łapaj tam było. A, chciałbym złapać. A, tu jest łańcuch.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
A co jeszcze mam? Aha, aha. O, wina raczej nie będę przyczepiał do tego. Mamy też z hakiem. Uff.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze i stop! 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 Jest! A nie mogła pojechać z tym pociągiem? To już troszeczkę przegięte. Już bym mógł być na miejscu. Tak, muszę znowu zapieprzać piechotą. No, telefon. Halo?
Kate Walker, słucham.
Tu profesor Pons. Zaraz rozpoczynam swój wykład o Jukolach. Proszę się pośpieszyć.
Postaram się.
Doskonale. Czekamy w głównej sali wykładowej. Do zobaczenia.
Dobra, ja sobie najpierw nakręcę ten pociąg, żeby później nie zapomnieć. Jak już tu jestem, przybiegłem taki kawał, żeby on mi zadzwonił, że mam wracać. Przejdziemy na drugą stronę, tak na szybko. Idziemy tutaj. Okej, to nakręcamy pociąg. Okej. Pociąg nakręcony. No i znowu telefon.
Halo?
Gdzie jesteś?
<gasps> Dan!
Cześć. Dan? Jestem w Barockstadt.
Barachło? Czy to jakieś miasteczko? Mam nadzieję, że facet, którego szukasz, mieszka tutaj. Wrócisz niedługo?
Z tego, co wnoszę, to olbrzymi uniwersytet z niezwykłą ptaszarnią na stacji kolejowej. Gdybyś tylko mógł ją zobaczyć. Jest pełna drzew i ptaków. Jest tu tak niesamowicie.
Brzmi jak miejsce warte do zwiedzania, więc wracasz wkrótce?
Nie sądzę. Pociąg, którym podróżuję, ma pewne problemy mechaniczne. Zostaliśmy zmuszeni do zatrzymania się tutaj.
My? Myślałem, że jesteś sama. Kto jest z tobą?
Oskar, inżynier pociągu.
Więc teraz kręcisz z mechanikami, co?
Dan, nie bądź głupi, proszę. Oskar to automat stworzony przez pana Voralberga, człowieka, którego szukam. To nie jakiś stary robot. To wyrafinowany typ lokaja, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Ma też małą obsesję.
Kate, nie wiem, czym oni cię karmią w tej Europie, ale czy nie sądzisz, że czas wrócić do domu?
Ale nie wypełniłam jeszcze mojej misji.
Do diabła z twoją misją! Po pierwsze, nie rozumiem, dlaczego ją przyjęłaś. Gdybyś tylko nie schodziła na manowce, to nie mielibyśmy tego całego zamieszania.
My? Jeśli jest jakieś zamieszanie, to ja w nim uczestniczę. Gdy staram się opanować całą sytuację z tymi dziwnymi miasteczkami, ty, kochanie, siedzisz sobie na tyłku w domu. O ile pamiętam, to nie miałeś nic przeciwko temu, bym wyjechała.
Kate, ale to miały być tylko 2 dni. Proszę, postaw się na moim miejscu.
Na twoim miejscu? Nie tylko muszę dopasować się do twojego grafiku, ale i postawić się na twoim miejscu. Skoro już o tym mówimy, to czy jest jeszcze, szanowny panie, miejsce, w którym chciałby mnie pan postawić?
Słuchaj, nie będę teraz o tym rozmawiać. Odzwoń do mnie, gdy się uspokoisz.
Byłam w jak najlepszym spokoju, zanim do mnie zadzwoniłeś. Chciałam usłyszeć kilka słów otuchy, a nie pogardy. Czy proszę o zbyt wiele?
Potrafisz być samolubna.
Trzeba jednego, by poznał drugiego, kochanie.
Ale mu nawrzucała. Oj, oj. No, trzeba umieć rozmawiać z kobietą. A tutaj troszkę... Oj, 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 pocisnęła mu trochę. To wracamy do profesora. <laughs> Się dziewczyna sfrustrowała na koniec.